Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki wspaniałej. Jest to Strażniczka spalonych książek Brianny Labuskes. Pozycję mam do recenzji od wydawnictwa Mando i premiera była 25 październik 2023. Słuchajcie, cóż to mamy? Mamy przepiękną opowieść, która niemal w taki może romantyczny sposób wplata wszystkie cudowne uczucia pośród czasu wojny i nawet spadających bomb. Uwielbiam, kiedy z gracją i precyzją, skromnie, ale dosadnie opisywała, kto był w co ubrany i kto w ogóle jakie chciał odnieść wrażenie tym, jak się ubrał. Do tego poruszony został temat książek, które miały zostać całkowicie wycofane ze sprzedaży z pewnych powodów. Aż mnie te słowa zmroziły, tak jak naszą postać, która była bardzo zszokowana. Ale słuchajcie, może od początku powiem, o co tu chodziło, dlaczego miały tak zostać. Po pierwsze, najpierw musicie zerknąć na daty, gdyż w opowieści mamy tutaj trzy różne czasy i w każdym z nich akcja tyczy się innej kobiety. Jak widzicie, tutaj macie marzec 1937 i jest to Paryż. Pokażę Wam wcześniej, żebyście zwrócili na to uwagę. I tu już macie Berlin i macie maj 1933, także są tu trzy opowieści trzech różnych kobiet, które dzieją się w trzech różnych czasach. Więc zwracajcie uwagę na te początki, żeby nie było nagle takiego zdziwienia, że nie wiecie, dlaczego pewnej kobiecie coś się dzieje, a za chwilę już jej się nic nie dzieje. I tak, jak gdybym na to nie zwróciła uwagi, to powiem Wam, że zgubiłabym się od razu, gdyż no nie zawsze na początku rozdziału też było ukazane, o kim jest mowa. A wiecie, no samo słowo kobieta no niewiele mi mówiło, w końcu były one trzy. <laughs> I dopiero kiedy zerknęłam właśnie na ten przedział czasowy, przypomniałam sobie, o kim jest mowa i tak naprawdę co się działo w jej życiu i mogłam brnąć po prostu w to dalej. I tu większe takie nawiązanie było do osoby Hitlera i osób, które żyły w przekonaniu, słuchajcie, że był osobą dobrą. One były zostane wychowane tak, żeby historie były przekazywane tak, że po prostu był osobą dobrą. Cokolwiek to znaczy. I dopiero później znalazł się tutaj ktoś, kto ukazał bolesną prawdę, niewymienianą przez innych. W innym czasie spotkamy kobietę z zrozpaczoną, nieudaną miłością. Mając romantyczną duszę, ona zaklimatyzowała się w bibliotece, gdzie niektóre właśnie egzemplarze tych książek musieli wycofać. Był tu również poruszony temat książek politycznych, które nie chciano, żeby wojsko czytało. Po prostu nie chcieli, żeby znali prawdę, co się dzieje na świecie, tak? I jak to wyglądało. Woleli ją trzymać w sekrecie, żeby po prostu walczący o swój kraj tak naprawdę wiedzieli tylko to, co mieli wiedzieć i wykonywali to, co mają robić, a reszta, żeby do nich nie dochodziła.
Również męskie postacie nie zawsze należały tutaj do przyjemnych. Wiecie, w tamtych czasach, począwszy od 1933 roku, nie brano słów kobiet za wartościowe, bez względu na to, czy miały rację, czy też nie, czy znały się na polityce, czy też nie. Próbowano umniejszyć ich tak naprawdę chyba na każdym kroku i tak delikatnie im sugerując, że miejsce kobiety jest w domu, a jej wiedza nie powinna wpływać poza obszar swoich obowiązków. Więc co jest w domu, to cię tyczy i na tym się skup. Jednak każda z kobiet, o której będzie tu mowa, nie chce pozwolić się krzywdzić i obrażać. Są silne i na pewno są odważne. I myślę, że warto z nich brać przykład. I to chyba również chciała zasugerować nam właśnie autorka. Książka jest warta przeczytania, ale jakoś tak trochę bardziej bym powiedziała, że w skupieniu, gdyż tak naprawdę dopiero wtedy to, co jest ukryte pomiędzy wierszami, zaczyna do nas dochodzić i większą uwagę zwracamy na cały sens, który jest tutaj przekazany, a nie tylko na to, co się dzieje, że tak powiem, pobieżnie. Bo dużo rzeczy jest tutaj ukrytych właśnie w treści, gdzie nie zawsze można wychwycić, na przykład kiedy będzie jakiś tam zgiełk, hałas, czy ktoś do Was zacznie coś tam mówić. Także czytajcie w skupieniu i zauważcie, że no, niektórzy jednak próbują pod postacią książek przekazać nam naprawdę taką prawdziwą prawdę, choćby to, co się dzieje tutaj u nas w świecie, zawsze wybucha jakiś skandal czy jakieś coś, żebyśmy na to zwrócili uwagę, a to, co się dzieje tam, tak jak tym żołnierzom tutaj, nie chcą powiedzieć. I są źli na to, że się tej prawdy dowiadują. Także nie tylko oglądajcie telewizję, ale i używajcie czegoś takiego na kształt mózgu, bo tak naprawdę wtedy dopiero wychwycicie, czy ktoś czasami z przypadku nie chce z was zrobić już nie tyle kozła ofiarnego, co osobę niezbyt mądrą, nie znającą prawdy. Także uważam książkę za bardzo, bardzo wartościową i z całego serca Wam ją polecam. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.